To witam Cię serdecznie, Ciebie i Ciebie. Jestem tutaj z Józefem, Niepołomice, dzień po warsztatach z postrzegania pozazmysłowego. Rewelacyjne warsztaty według mnie. Józef był prowadzącym. Ja też tam gościnnie coś zrobiłem. Józefie, jak Ci się podobały warsztaty?
To znaczy on tutaj umniejsza swoją rolę. On też był prowadzącym, bo on prowadził to, co robi najlepiej, to wiadomo, co robi najlepiej. Jego głos jest powalający, czyli robił medytację. No i jak ja posłuchałem takiej jednej medytacji jego, Roberta, mówię, nie, my to musimy nagrać, bo to trzeba, niesamowita medytacja do usuwania programów, które nas blokują. I to mi w trakcie tej medytacji przyszło, przecież to trzeba nagrać, to trzeba nagrać. <laughs> I to było takie silne, że to jest to, bo jeżeli jesteś świadkiem tego, że jak widzisz to, czuwasz jakieś działanie głosu, no to mówisz, no to jest to. Całe te warsztaty było rewelacja, ludzie. Mnie zawsze fascynują ludzie, którzy uczestnicy. Dzieciaki były niesamowite, dzieci były, no ja wam tutaj pokażę dzieło sztuki, czyli dzieci mnie przyjęły do swojego gangu.
Tutaj, nie, ja pokażę, bo to, o, chodzi o to tutaj, co tutaj jest na tej dłoni, <laughs> na tej przedramieniu.
Tak, tak. Tak, no bo tutaj na rękach te tatuaże już, no. Tatuaże dzieci przyjęły mnie do swojego gangu.
Widziałem, jak to się działo. To nie było tak, że wszyscy mogli to widzieć, bo wtedy prowadziłem medytację i na drugim końcu sali te dzieci były wspaniałe po prostu. I jak ktoś mówi, że dzieci przeszkadzają w czasie medytacji albo... Jeżeli... Nie, to tak nie działa. Dzieci są rewelacyjne. I to, co się działo na tych warsztatach, to już możecie u mnie przynajmniej zobaczyć albo na grupie Percepcja Pozazmysłowa w krótkim filmiku, jak to była Aurelia bodajże, oznacza ileś tam chyba, nie wiem, kilkanaście znaczków łączy ze sobą. Oczywiście z maską Mindful na oczach, no to był szok. A propos medytacji, którą Józef nagrywał, ja nie wiem, czy ona będzie w internecie. Jak to?
Jeszcze zobaczymy, bo jeszcze musimy podjąć decyzję, wiesz, co tam puścimy, ale puścimy trochę materiału ogólnego, poglądowego.
Mhm.
No wiecie, no, takie warsztaty to polegają na pracy z maskach, nie? My oczywiście pokażemy, jak to wygląda. Tam jest dużo materiałów takich naszych własnych,
Aha. Autorskich.
autorskich i ich nie będziemy publikować, jak my pracujemy z postrzeganiem pozazmysłowym. No z wiadomych względów, chyba to rozumiecie, z jakich względów nie chcemy tego.
Jeżeli ktoś nie rozumie, to ja wyjaśnię. No, są pewne rzeczy, które przekazuje się publicznie, a inne, no to na warsztatach, tak?
Tak, na warsztatach i nie chcemy, żeby ktoś inny to robił później pod swoim nazwiskiem.
No.
<laughs>
A o kim tutaj? Kogo tutaj brakuje, Józefie?
No, <laughs> no tak, no bo wiemy o tym, że robi to, no i dlatego o Basi, no Basi, no Basia, nasza Basia, ona tutaj jest takim i mózgiem, i osobą, która napędzająca niesamowitą energią.
No. Ale nie, ja teraz mówię, kogo tutaj... No właśnie.
Ja się cały czas dziwiłem, jak ona może to robić, no ale ona dalej jeszcze ma pełno sił. No. <laughs>
No powiedzmy, zapraszałem ją dzisiaj rano tutaj na spotkanie, bo to jest wczesny ranek w Niepołomicach jeszcze, jest niedziela. No Basia powiedziała, nie przekonam jej do wstania. Jeszcze za wcześnie. <laughs>
No, to Basia jednak jeszcze odreagowuje, gdyż tyle energii, tyle emocji, które tam były.
Tak.
Ja wróciłem tutaj wczoraj jeszcze razem z Robertem, gościmy w jednym domku, na jednym adresie i jeszcze cały czas to przeżywałem, bo niesamowite emocje, jak się jeszcze odbiera tych dorosłych, się wydaje, że te dzieci, nie, bo tych dzieci się bierze niesamowicie dużo. Ja byłem zafascynowany tak tymi dziećmi, które na przykład mi malowały, z jaką oni to robili zaangażowaniem, uwagą. Ja się temu poddałem. No mówię wam, to jest pełnia szczęścia, kurde. Ja byłem tak jakby w ekstazie. To było coś niesamowitego. Basia obserwowała i <laughs> oczy tylko było szerokie, bo widziała moją minę. Ale to jest odbiór na innym poziomie. To nie jest odbiór takimi zmysłami wzroku, tylko ja czułem tę energię od tych dzieci. Ale swoją drogą od dorosłych, jako się czuło energię. To nie są takie przypadki, że to nie są najczęściej przypadkowi ludzie. No, tak to jest, że przyjeżdżają ludzie niesamowici. Każdy z nich jest własną historią. Każdy z nich jest wyjątkowy.
Ja dodam jeszcze, że każdy wnosi coś od siebie, co sprawia, że ta grupa no, niesie coś niesamowitego. I dla mnie takim momentem wyjątkowym na tych warsztatach to było to, co wniosła Monika. Monika. <laughs> Monika zrobiła fragment, no, kilka ładnych minut takiego koncertu na harfie, który po prostu, szklanej harfie, który no, dla mnie to otwierał serce. A jeszcze ta energia, która się z tego niosła, no to nie jest coś, co da się przekazać przez obraz, przez dźwięk. To jest coś, co no, fala, z jednej strony może to być fala łagodna, która rozchodzi się po całej sali tych wibracji. Z drugiej strony, to jeżeli odpowiednio się to ustawi, to jest jak działo, po prostu działo energetyczne, które no, jest niesamowite.
Tak. Tak, bo to jest odczuwanie, bo ja to czułem całym ciałem. To przez całe ciało to przechodziło. Słuchałem mis ile razy, ale tu nie ma porównania.
To jest mocniejsze działanie niż mis. Tu wibracje odczuwasz całym ciałem, to wszystko przez ciebie przechodzi i to są takie różne reakcje, niesamowite reakcje, to dla mnie były zaskakujące. Są. To jest ta anielska się nazywa ta harfa? Też, bo to szklana jest, wiem, że to jest szklane.
Ja nie pamiętam, ale na pewno była od serca. A i jeszcze
Tak, od serca, bo to zależy jeszcze, kto to wykonuje. No.
pamiętam jednego uczestnika, który zapytał o nuty, które grała.
To ja pytam.
<laughs> To ty pytałeś. To powiedz, jaką odpowiedź dostałeś?
Ja pytam.
Gdzie są nuty?
No, <laughs> no to są w sercu, bo tu dziewczyna grała sercem i muszę wam powiedzieć, że mnie to bardzo mocno zaskoczyło.
No.
Chociaż to się wkomponowało w całą atmosferę, w emocje uczestników.
Tak.
To było, to jest tak, jak zjednoczyło się, to była jedność, to jest coś, co było potrzebne i niczym nie odbiegało od emocji, od uczuć od tych ludzi, od całej atmosfery. To wszystko było jedność, harmonii.
Ja myślę, że to harmonizowało, że to właśnie wynikało z tych ludzi wszystkich, którzy tam byli i to się zamanifestowało właśnie przez Monikę i przez to, co robiła.
Tak, tak. To było takie niesamowite, bo tam tych takich spektakularnych, fajnych rzeczy to było mnóstwo. No ci ludzie, przede wszystkim ci ludzie, to zawsze tak jest, że no mają prowadzący wpływ oczywiście na atmosferę, na całą grupę, ale pojedynczo każdy z nich też ma wpływ. Muszę wam powiedzieć, że nie było ani jednej osoby, ani jednej istoty, od której bym czuł jakikolwiek opór, coś nie tak, jakoś niewspółgrającą wibrację. O, można to tak ogólnie powiedzieć, nic takiego nie było, co przy takich zgrupowaniach trudno uzyskać, <laughs> muszę wam powiedzieć. Bo się zdarzają osoby, które nie współgrają, nie mają takiej samej wibracji, oni się później dostosowują, a tu od samego początku wszystko zaczyna grać ze sobą razem. To jest jeden organizm. To jest niesamowite, to jest jeden organizm.
Ja myślę, że to, jacy ludzie przyjeżdżają na warsztaty, to zależy od prowadzących i tutaj wielka wdzięczność dla Basi, dla Józefa, Józefa.
Dla Roberta też.
<laughs> Lubię, jak do mnie mówisz, Robert.
Lubisz? <laughs> To dobrze.
<laughs> O, kurczę.
Także my z Robertem jesteśmy bardzo zadowoleni z tych warsztatów, bo coś takiego przeżyć to jest niesamowite, to jest atrakcja dla nas.
Tak, tak.
To jest dla mnie to jest wielka atrakcja.
No to się nie co dzień przeżywa po prostu, no. Tego się nie kupi za żadne pieniądze. Tego nie da rady kupić.
Ja jeszcze nie wiem, czy mogę wspominać, ale taką wartością dodaną do tych warsztatów to jeszcze była woda, którą przywiózł Józef.
A, woda jeszcze tak.
No, opowiedz o tej wodzie, bo to jest... Albo ja najpierw powiem. Jak się tą wodę pije, to ona jest po prostu aksamitna. Kawę, jaką, niezależnie od tego, jak mocna jest kawa na tej wodzie, kawa jest aksamitna. No, dla mnie to jest szok, tak? Także wziąłem już zaczyn z wdzięcznością dostałem od Józefa zaczyn tej wody, także jeżeli ktoś będzie potrzebował z moich znajomych, to również dzielę się, tak?
Tak. No,
Powiedz, co to za woda.
nie, to jest woda zrobiona na bazie Donawe, ale tak naprawdę to już nie jest woda Donawe, bo tam zmieniona została całkowicie pamięć. Bo tam więcej jest mojej energii, mojej intencji. Intencja jest oparta na miłości. Miłość, która tworzy, twórcza, jest bardzo twórcza i życiodajna, czyli tworzy życie. No co to nie można powiedzieć, najlepszym takim miernikiem to nie jest człowiek, bo człowiekowi można wmówić, nie, że to jest taka woda, kogoś przekonam, on uwierzy, no i tak będzie, nie?
No, no.
Ale roślinie to ja nie wmówię tego. To najlepiej widać, jak każdy słyszy od ludzi, którzy biorą tę wodę, później zaczynają podlewać i widzą różnicę, że rośliny są większe, ładniejsze, piękne są, od razu nagle rozkwitają. Rośliny, które nigdy nie kwitły, zaczynają kwitnąć. A ja po prostu używam tę wodę dla siebie. W tej chwili to jestem takim, mi się wydaje, że to jest nauk. Ja się po prostu uzależniłem od tej wody, bo nie potrafię już pić innej. Inna woda mi nie smakuje, dla mnie jest gorzka. Taka woda normalna z kranu jest gorzka, jest niedobra, są takie nieprzyjemne smaki.
Jest twarda.
A już nie mówiąc o kawie. Nie mówiąc o kawie, kręcę nosem zawsze, jak mam wypić, ktoś mnie częstuje kawa, no nie za bardzo. Jak mam ze sobą wodę w większym zbiorniku, to wtedy postawię koło tej kawy otrzymanej, zmienię jej strukturę. No bo to tak działa, no. I ona się zmienia i wtedy już jest do picia. Ale najlepsza to jest czy tam kawa, czy coś, czy herbata, czy zupa, obojętnie co, zrobione na tej wodzie, to już jest inaczej. To tak mimochodem o wodzie żeśmy tutaj wspomnieli.
Nie mimochodem, tylko ja celowo to wspomniałem, bo to <laughs> nie.
Aha. No tak, no ale to nie o wodzie mieliśmy mówić.
Właśnie, co Józefie wynosisz z tych warsztatów najlepszego?
Co najlepszego wynoszę?
Tak, tak.
Najlepszego to wynoszę, że tyle, to informację taką, że jest tyle ludzi zainteresowanych swoim powrotem do siebie.
Wszyscy pewnie nazywają to rozwojem duchowym, nie? Jakimś rozszerzaniem percepcji pozazmysłowej, ale tak naprawdę to chodzi o powrót do siebie, zmienianie swojej świadomości, czyli rozszerzaniem swojej świadomości, żeby ona była coraz szersza, obejmowała coraz więcej aspektów i oddziaływanie, bo w ten sposób ci ludzie są już świadomi, ci przynajmniej, którzy byli na warsztatach, są świadomi tego, że oni po tych warsztatach już oni inaczej oddziałują na środowisko na zewnątrz. Bo to są takie światełka, które będą zmieniały rzeczywistość dookoła siebie.
Czyli w zasadzie wynosisz jakieś poczucie własne, że dobrze, że to idzie w świat, bo ludzie, którzy dostają światło od ciebie, roznoszą to światło po swojej okolicy, po swojej...
Tak. Ci ludzie mają światło, wiesz, oni mają światło, tylko że
Mają świadomości trochę, tak?
są bardziej świadomi tego, jaki mają wpływ na otoczenie.
No.
To kwestia świadomości, nie? Bo oni światło mają swoje własne. Oni nie otrzymali ode mnie żadnego światła. Każdy ma swoje własne światło, ale uświadomić mu, jak to działa, i on wtedy jest świadomy tego, jak to działa. I jest po prostu świadomy tego, jak to działa, jak ten cały proces, bo to o to chodzi. Że był świadomy, że nie jest kropelką w morzu, bo to nie jest kropelka w morzu.
Tylko że jest częścią większej całości, która się budzi.
Jest częścią większej całości.
Na przykład. Ja z tego wynoszę największe doświadczenie, no to to, że mogłem na żywo zobaczyć to, co wcześniej widziałem na ekranie, na filmikach, zwłaszcza dzięki Joannie, że mogłem poćwiczyć razem z dziećmi, że im pokazała, jak to jest, za to całe serce, które no, czuło się tam od niej, od Basi, od Józefa, od innych uczestników, którzy tam byli. Także ja dziękuję za to z wdzięcznością.
Ja jeszcze chcę coś powiedzieć. Chcę jeszcze wspomnieć o Joannie, bo
No.
ja ją znam już tyle czasu. Wiedziałem, jaki on ma wpływ na dzieci. Ale znowu jak widziałem, jak te dzieci do niej lgną, jak te dzieci się zachowują przy niej, no dla mnie to było coś niesamowitego. Paweł robił medytację, potrzebna była cisza. Wyobrażacie sobie grupę dzieci, które cały czas są cichutko, wszystko robią, bo one mi robiły na przykład te tatuaże, one sobie robiły tatuaże. I to było w pełnej ciszy, w idealnej ciszy. Tam nie było żadnego słowa powiedziane, ani jednego. Tam dziecko żadne się nie wygłupiło, coś. Cichutko chodzili i oni wiedzieli, że mają się cicho zachowywać, a nikt ich nie upominał.
Ludzie, dla mnie to było coś niesamowitego. Co ta Joanna zrobiła z tymi dziećmi?
Ale jaką mądrość mają te dzieci w sobie, tak?
A to jest inna już, tak?
Tylko wystarczy ją wyzwolić, ale to potrzeba takiej jednej Joanny.
Tak. Tak, przecież ja się podłączyłem podczas tego.
<laughs> Już.
Ja byłem w szoku, wiesz, jakie te dzieci.
Aż masz gęsią skórkę teraz, jak to opowiadasz.
No bo mam jak mnie gęsią skórkę, no bo ja się podłączyłem pod te dzieci, no to było coś niesamowitego. Tu jest tyle rzeczy do opowiadania, ale to jest za dużo, za dużo tematów. Ja tylko my tak wspominamy o dzieciach na przykład, o tych różnych emocjach, ale to tak jest, no. Takie są reperkusje takich spotkań po prostu.
Skutki, konsekwencje.
Skutki i konsekwencje. Konsekwencje tego będziemy cały czas odczuwać.
No.
Dziękuję Wam serdecznie za to, że poświęciliście nam chwilę uwagi, żeby usłyszeć, co tam się zadziało na warsztatach. Bo my dalej jesteśmy jeszcze pod działaniem tych warsztatów. Tak jest.
Jeszcze, ja myślę, że jeszcze będziemy przez jakiś czas.
Jeszcze będziemy, bo to są jednak tak wysokie wibracje, że one będą powoli pewnie, chociaż postaram się, żeby nie spadały, nie zniżały się, żeby nas jak najdłużej byśmy byli pod wpływem tych wibracji.
No, no.
Dziękuję Wam serdecznie.
Dzięki.